Dzień dobry, ja się nazywam Patryk Matwiejczuk i jestem pianistą i też stroicielem fortepianów. No i widzimy tutaj fortepian Bechsteina jeszcze przed renowacją. Ja kiedyś na tym fortepianie grałem, chyba raz czy dwa, jakieś sześć czy siedem lat temu i on już był w takim stanie no, dosyć kiepskim. No i usłyszałem, że, że, no, że ma być zniszczony, że ma być, że nie wiadomo, co z tym fortepianem zrobić i yy, pamiętałem, że ten fortepian naprawdę ma potencjał, bo ma tu ładny bas. Już teraz słychać, nawet jak jest przed renowacją, że ten bas jest po prostu piękny i że to będzie rakieta. Yy, I że już po wszystkich pracach, które będą w nim przeprowadzone, no ktoś, kto go kupi, będzie miał bardzo wiele lat radości z tego instrumentu. Więc tym bardziej cieszę się, że, że jednak tego fortepianu śmierć nie spotka i że będzie uratowany.